Witam, Adam Onyszczuk. Piłka podkarpacka tym razem przejechała do, na stadion do Kolbuszowej na pierwszą kolejkę klasy okręgowej podokręgu Dębica. Na mecz Kolbuszowianka Kolbuszowa z Lechią Sędziszów Małopolski. Mecz zakończył się wynikiem zero do siedmiu, a moim gościem jest grający trener drużyny Lechii Sędziszów Dariusz Frankiewicz.
Dzień dobry, miło mi.
Zanim o meczu porozmawiamy, to zapytam, no po roku gry w czwartej lidze wracacie do klasy okręgowej. Wprawdzie pan no nie był ani zawodnikiem, ani trenerem, ale grał pan w czwartej lidze w poprzednim sezonie w Głogowi, Głogów Małopolski. Proszę powiedzieć, co było powodem, że nie udało się utrzymać w lidze wojewódzkiej?
Ale mówimy teraz o drużynie Lechii, tak?
Tak.
Co było powodem? No nie wiem, nie, nie byłem w drużynie, nie miałem też przyjemności być na meczach, także ciężko jest mi to ocenić. Co prawda rozmawialiśmy z trenerem Słomskim, natomiast tak daleko idących wniosków żeśmy nie wyciągali.
Okej. Okay. Po dziesięciu latach wraca pan do Lechii Sędziszów Małopolski, tym razem w roli trenera. Proszę powiedzieć, czy dużo zmian było przed rozpoczęciem tego sezonu?
Znaczy tak, no dwóch zawodników e, moim zdaniem wiodących odeszło z zespołu. E, udało nam się pozyskać zawodników e, z ligi okręgowej, e, na przykład Przemka Kanacha, którzy na ten moment po jednym meczu można powiedzieć, że świetnie wypełniają, e, że tak powiem, te miejsca. Mm, no i to tyle, były tylko dwie roszady, także dwóch, dwóch bardzo dobrych zawodników odeszło od nas.
Mhm. No po meczu widać, że no duża moc tego zespołu, wygraliście pewnie siedem do zera. Zazwyczaj mecze z Beniaminkami są trudne, ale tym razem mecz chyba pod pełną kontrolą.
Znaczy na pewno też e, e, dużą rolę odegrało dzisiaj burza przed meczem i, i to, że boisko było e, dobrze, że tak powiem, podlane i ta piłka naprawdę chodziła, także mieliśmy dzisiaj przyjemność grać. Zresztą w ogóle grać na tym boisku to jest przyjemność. Uważam, że świetne boisko. Nie wiem, czy będziemy mogli jeszcze w tym sezonie zagrać, czy w tej rundzie zagrać na tej, na takim boisku. I a cóż, jeśli chodzi o drużynę kolbuszową, to, to dziękujemy za walkę. E, bardzo poważnie podeszliśmy do tego meczu, także, także fajnie, siedem zero wysoki wynik, natomiast tak jak mówię, jest jeszcze dużo do poprawy i, no i będziemy się starać jeszcze lepiej grać.
A jakie cele e, zarząd postawił przed panem w tym sezonie?
Znaczy, tak, no naszym celem jest awans, to nie ma co ukrywać, także, także walczymy o awans.
Mhm. W następnej kolejce zagracie z Czarnowią Czarna, z bardzo silną drużyną. W poprzednim sezonie do samego końca walczyła e, o awans do czwartej ligi. Ostatecznie to zespół z Czarni Cześć e, awansował. E, obawiacie się tego meczu?
Mm, Czy obawiamy się? Nie no, każdego przeciwnika traktujemy, e, że tak powiem, na równi. Do każdego pojedynku przygotujemy się e, tak samo i jest to dla nas tak samo ważny mecz jak ten dzisiejszy, także i każdy kolejny, każdy jest najważniejszy.
A kto oprócz Was będzie jeszcze y, liczył się w walce o awans?
Szczerze, em, nie wiem. Liga pokaże. Jesteśmy po jednym meczu, także po jednej kolejce. Zobaczymy, czas pokaże.
Okej, dziękuję za rozmowę.